Hej, witajcie wszyscy serdecznie w kolejnym odcinku z gry Terraria. Jest to dziesiąty odcinek, już dziesiąty, tak. Jestem na środku mapy i właśnie kieruję się w prawo, bo przecież tak naprawdę to jeszcze nie doszliśmy do końca terenów po prawej stronie. Znaleźliśmy tylko zepsucie, corruption i, i to wszystko. Więc idziemy teraz na prawo. Tak, idziemy na prawo. Tadeusz po przegranej walce z królem Szlam czuje się, no, jest mu wstyd, po prostu jest mu wstyd, że nie dał rady. Taki prosty niby boss, ale Tadzik nie dał rady. Jest mu wstyd, dlatego też po- powiedział, że musi chociaż iść na prawo, zobaczyć, powalczyć może o właśnie z pożeraczami dusz, cokolwiek zrobić fajnego, żeby po prostu nie myśleć już o tej porażce, zapomnieć o niej. No to i pożeracze, pożeracze. Może by się udało zdobyć kolejną część starożytnej zbroi łuskowej cienia. A może nie? Zobaczymy. Dobra. Miecznik jest ok, ale i tak wolałbym coś lepszego. No, hop, hop, hop. To, to trzeba rozwalić, tak, bo tutaj Tadzik Bęcki dostaje od tego, zawsze straci jakieś życie. No dobra, no. Tak, idziemy dalej, ale pełno tych pożeraczy tutaj. Atakuje Tadzika, ale Tadzik twardo walczy. Okej, udało się przeskoczyć. Och, jeszcze tam coś go złapało. Dotknęło jakiś ostrokrzew czy coś. Dobra. Mamy dżunglę. Mamy dżunglę, super. Dżungla się przyda, trzeba będzie e, troszeczkę powalczyć w dżungli, znaleźć może, może byśmy sobie skrafcili jojo Amazon, jakby się udało. Ale co? Taka, co, co to ma być? Tej dżungli jest bardzo mało. Tu już znowu zepsucie. Znowu corruption. Ja cię nie mogę. Aj, no dobra. Nic. Co my tutaj mamy? Mamy jakiegoś robaczka. Zaraz parszywka. Parszywka, no. Tak, żebyśmy go sobie mogli złapać jako przynętę. Hop, jest parszywek, dobra.
Widzę, że to są takie jeszcze podziemia, te corruption, ale poniżej jest, bo jest, to jest corruption na górze, ale poniżej jest jeszcze dżungla. Czyli właściwie biom dżunglowy, podziemia dżunglowe może. Tam będzie pewnie e, królowa pszczół. Gdzieś, będzie trzeba też dokopać się do niej. No ale jak my króla szlamu nie mogliśmy pokonać, to co, co ja tutaj o królowej tej królowej pszczół mówię. Co ja myślę, że e, w kolejności następnej trzeba będzie oko przywołać i rozwalić oczko. Dobra. Szlamik kolejny, pożeracz kolejny, dobra. Szlam z dżungli to był. Okej. Teraz tak. Yy, tutaj by trzeba się przekopać, bo tam nie chce mi się już liny stawiać. Okej. To trzeba przekopać też. Ale zaatakował, ale przyspieszył. <laughs> Dobra. O Jezu, ile ich tutaj. Pożeraczy. Kamień ebonowy. Też się przekopiemy troszeczkę. Tu mi przeszkadza. Dobra. Okej. O, o, właśnie, meteoryt. Zapomnieliśmy. O! Jezu, nie, spadnę! O, nie zabiję się, no już zginie, jak nic zginie. Woda ratuj, ratuje mi życie. Tatkowi życie ratuje woda. O! Super. A już myślałem, że zginie. Ale właśnie. Teraz się stąd wydostać. E, właśnie. To jest to. Przecież zapomniałem kompletnie o meteorycie. Tadek też nie przypomniał. Teraz kompletnie zapomniałem o meteorycie. Właśnie, przecież musimy zdobyć, wydobyć meteoryt i zrobić sobie zbroję z meteorytu. Wtedy to tak, wtedy to możemy się bić. Idź ty pożeraczu jeden. O, no jak ja teraz mam tam się spiąć? Pofrunąć nie pofrunę. Tym to jak sobie jakoś ciężko daję rady. Oj, oj, no chodź tu, chodź. Dobra. E, może linami. Właśnie. I w górę.
Teraz wy nic nie widzicie pewnie. Więc musiałbym zapalić... A, teraz tutaj... Okej, tu. Oj! A! <laughs> Tadeusz, co ty robisz, Tadeuszu? A więc tak, w planach jest na dzisiejszy odcinek dostać się do meteorytu, wykopać go, zrobić sobie me-, me-, meteorytową zbroję. Tak. To jest mój plan na ten odcinek. O, do góry. No co, podejdziesz? Nie podejdziesz. Dobra. Okej. Wiem, że nic nie widzicie. Oj, coś tutaj blokuje. Aha, okej. Au! On bije, on bije, o jest! Okropne to jest. Okropny jesteś, pożeraczu. Dawaj swoją kasiorę. Au! Au! O, no znowu spada. Co za bęcwał, Tadzik! Jeszcze liny rozwalasz sobie. No to co ty robisz? O Boże, nie. Meteoryt cię rozwali. Zaraz zginiesz. Ma pięćdziesiąt trzy życia. Tak, właśnie. Wiecie co? Potka, idziemy do domu. Idziemy się przygotować. E, idziemy się przygotować na... E, weźmiemy obsydianowej skóry potkę i pójdziemy e, i pójdziemy wydobyć meteoryt. Okej, co jeszcze z tego bym wziął? Górnictwo może, byś, lepiej by się zwiększyło się jakość, yy, często szybkość kopania. Okej. Dobra. To zrobimy tak, kochani, że parszywy ma piętnaście mocy przynęty. Dobra, to mamy jakieś bloczki rudy, kamień ebonowy. Ja wiem, że wiecie co, że żmudna będzie taka droga w drugą stronę, dlatego zrobię cięcie i spotkamy się za chwilę, jak już będę yy, na biomie, gdzie spadł meteoryt, ok? A więc za chwilkę.
Dobra, jesteśmy z powrotem. Wiecie co? Dlaczego tutaj stoję? Ponieważ Tadzik szedł i sobie przy okazji strzelał w górę, żeby zobaczyć, czy są jakieś latające wyspy. Jak szedłem właśnie w prawo, zobaczyłem, że mam latającą wyspę tutaj. Dlatego też Tadzik się wspina. Wspina się, bo chce dojść do latającej wyspy. To będzie z domkiem wysepka, super. Bardzo mnie to cieszy, Tadzika także. To będzie wysepka z domkiem, więc zobaczymy, jakie skarby są w tym domku. Mamy rudę srebra, ekstra. Weźmy sobie ją. Dziwną roślinę. Uuu, jak się fajnie skacze tam. Otwórzmy sobie drzwi i weźmy, zobaczmy, jakie skarby. Ech, podkowa. Ach, praktycznie słabizna, słabizna. No nic, ale wezmę sobie skrzyneczkę, stolik, krzesełko. To sobie wezmę. Sztandar sobie wezmę, czemu nie? Słońce, grawitacji. Jeszcze jeden sztandar, najwyżej go się sprzeda, drzwi. I już mam trzy harpie. Czy ja chcę coś jeszcze stąd wziąć? Nie, dobra. Uuu, atakują. Oj, dostał Tadzik. Dostał. Okej, lecimy w dół. Hop, dobra. I idziemy dalej w prawo, te harpie. Nie wiem, czy dadzą mi spokój. Chyba nie dadzą mi spokoju. Chociaż może i dały. Dobra. Idziemy szybciutko wydobyć trochę meteorytu. Ja wiem, że teraz nie, już nie będę kolejny raz cięcia robił, ale no nie jesteśmy daleko. Zaraz będziemy. O, jest, mamy już zepsucie, także jesteśmy już bliziutko. Hop, hop, hop. O, o, o. O Jezus, Jezus, myślałem, że zginę. Tadeusz, proszę cię. Bądź ostrożny. No, pomóż sobie haczkiem, tak. Spokojnie, Tadek. Nie denerwuj się i nie. No, już. Dobra. Okej. Dobrze. Jesteśmy już bliziutko. Tu znowu zarosło. Aha, jeszcze ta dżungla najpierw. Dobra. Za chwilę będziemy na miejscu. Za chwilę będziemy. Tylko szlamika rozwalimy. Mamy kolejne zepsucie, kolejny corruption. Tędy przeszedłem. Tak.
Tutaj sobie właśnie wtedy rozkopałem. Dobrze. Oj, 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 oj. Tadzik, proszę cię. Tadzik, proszę cię. O. No chodź, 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 pożeraczu dusz. Masz. Moim pociskiem cię rozwalę. Wodnym. Ty też dostaniesz, ty dostaniesz też. No, wszyscy chodźcie, chodźcie, teraz to chodźcie, nie? Teraz to nie. No, po tobie. Okej, dobra. Mamy obsydianową skórę potkę, cyk. I możemy, i górnictwa, cyk. I możemy kopać. Dobra, no to właściwie nie, to tutaj sobie wskoczmy. Hop. O, i zbieramy meteoryt. Pełno tego meteorytu, zbierajmy jak najwięcej, aby mieć mnóstwo e, tych bloczków meteorytu i żebyśmy mogli sobie znowu zrobić, żeby wystarczyło na zbroję. Oj, to będzie cudne, to będzie epickie. Wtedy w końcu będzie Tadzik mógł walczyć z bossami. Zbieraj, zbieraj. Mhm. To też trzeba rozwalać te lecące w nas kawałki meteorytu, bo one nas mogą podpalić. Znaczy podpalić w sensie po prostu wtedy cały czas gubimy właśnie pojedyncze. Gubimy życie przez jakiś czas krótki. Dobra. Zbieraj, zbieraj, Tazik. Jak najwięcej meteorytu. Tyle, aby starczyło nam na zbroję. A jak nie będziemy mieli, to sobie przywołamy oko. Aha, aha, aha. To będzie fajne. Dobra. No. Mhm. Jeszcze tutaj trochę tego meteorytu jest. sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt już mam. Super. Nie wiem, ile trzeba, więc zbierajmy jak najwięcej. Zbierajmy jak najwięcej. Już ponad dziewięćdziesiąt. Setka. Dobra, z tej strony jeszcze troszeczkę. Z tamtej strony za chwilę pójdziemy. O, może tutaj trochę pozbieramy sobie. Au. No tak.
Chociaż jak to walnęło, to nie podpaliło, bo teraz nie wiem. To może ja się coś pomyliłem. No dobra, dobra, dobra. No. Okej. Au. Byśmy poszli jeszcze w prawo zobaczyć. Co tu mamy? Ruda żelaza. I to jest która godzina? dwunasta trzydzieści południe. Czyli tak naprawdę moglibyśmy iść sobie jeszcze w głąb, pozwiedzać. Co tutaj mamy w tej dżungli? Radar czy coś? Tak, radar. Mhm. Dobra. To idźmy sobie jeszcze zwiedzić troszeczkę jaskinię tej dżungli. Może byśmy coś ciekawego znaleźli. A ty co? Dobra. U, ciemno tutaj. Oj, dobrze, że nie spadłem na dół. Czy ja dobrze widzę tutaj? Uuu, okej. A, dobra. Dobra, można tutaj zejść, okej. Aha, nie jest tak źle, dobra. Tam coś jest? Co tam jest? Nic. A tutaj był... Uuu, dziura, dobra, tędy. A tutaj chyba jest jakaś ziemia. Dobra. Okej. A tam skacze i tam jest... Skacze na, na ten, ten yy, goblin. Au. Nic nie widać. Uuu, prawie nas dosięgła. Dziwna roślinka, która chce nas zjeść. Au. Dobra. Co tam jest? E, pajęczyna. A co tu mamy? Woda. Ups. Okej. Trzeba być bardzo ostrożny, bo tadzik, oj, oj, właśnie, może spaść łatwo. I wtedy się niestety zabije, zginie. Już wiele razy nam się tak zdarzyło. Tam coś jest. Tam coś jest, tam by się trzeba było dostać. Skrzyneczka jakaś, okej. Dobrze, może być. Złoto. Goldy się przydadzą, oczywiście, że tak. Jak najbardziej. Weźmy sobie jak najwięcej złota. I kopmy.
Ups, dobra. I teraz trzeba było tam się dokopać. O, spadł. Ul ten z pszczołami spadł. Ups, okej. Takie drzewko podziemne by się przydało. Co by na to? O. Wykopmy sobie srebro. Hmm, może drzewko najpierw. O, nie ma miejsca już. Oj, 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 trzeba coś wywalić. Co tutaj wywalać teraz? Radary. Hmm, dobra. Pochodnie pełno, dobra. Uważaj. Oj, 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 oj. Ups, okej. Dobra. A więc tak. Krzesło nie. Dziwną roślinę. O, to, to nie potrzebuję. Ziemię. Soczewkę też nie. Żelazo. Siedem bomb mam, czyli mogę ją sobie... Dzięki niej mogę właśnie do przejścia. Ups, au, nie, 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 nie. Ups, sa, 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 sa. Ale bym sobie zrobił kuku. Byś sobie Tadzik zrobił kuku. Dobra, wykorzystajmy jeszcze tą bombę. O, słyszę go. Słyszę go. Ha, dziabnął mnie jednak. Dobra, dziabnął mnie. Ups, oj, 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 oj. Niedobrze, niedobrze. No niedobrze, jak ja mam się tam dostać? I znowu mnie dziabnął. Dobra. Co mamy? A, weź wszystko, ale to, no to nie ma miejsca, więc sobie wywalmy to i już mamy miejsce na to. Wywalmy sobie sztandar, zombie nie potrzebuje, grzybek nie potrzebuje, nasiona trawy to się przydadzą, to, to się przyda. Pajęczyny nie potrzebuję. Resztę rzeczy bym raczej chyba nie chciał wywalać. No chyba że jeszcze to. I to też błoto. Błoto niepotrzebne. Meteor dwieście osiemdziesiąt pięć, super. Dobra. Skrzyneczka jest fajna. Hmm. Tylko że nie mam miejsca za bardzo. Dobra. Sobie dalej to sreberko weźmę. Po tobie to będzie chyba cyna czy żelazo? Żelazo. Dobra. Okej. I idźmy niżej. U, ten taki z kolcami szlam.
Z kolca. Dobra. No chodźcie, chodźcie, no co? Podskocz, podskocz, nie? Teraz nie? Teraz peniasz, peniasz, pykasz. Ach ty, trafił mnie. Skubany. Skubany. No chodź, chodź, chodź. Przeskocz, doskocz do mnie, nie? No masz bombkę. Ups, oj, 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 uciekaj. Ups, sasa. Dobra, tą bombkę rzucimy w dół. Niech tam coś rozwali. Upsasa, dostał Tadzik, Tadzik, teraz zginiesz. No. Dobra. Znowu spuścił. O, chuls. Jak on? Kanibal się nazywa, tak? Kanibal. Uuu, po tobie, po tobie, po tobie, giniesz, giniesz, giniesz. Nie, jeszcze nie, ale patrzcie, no mam... Prawie, Tadzik, zginąłeś. Prawie zginąłeś. Co ty odwalasz? Co ty odwalasz? Ojej, no Tadeusz. Tadeuszu, Tadeuszu. Dobra. To wiecie co? To żelazo sobie weźmy jeszcze, a co tam? I teraz... Zastanawiam się, bo widzę tam dole taka pszczoła, czy... Hmm, szerszeń. On mnie rozwali. Wiecie co, lecimy do domu. Dobra. Jesteśmy w domu. I czas najwyższy, aby przetopić sobie meteoryt. Meteoryt przetapiamy na sztabki. Wow! dziewięćdziesiąt pięć sztabek meteorytu. I teraz możemy sobie zrobić pistolet kosmiczny. Super, fajna jest, fajny. Hełm z meteorytu, kostium z meteorytu, spodnie z meteorytu. pięć obrony. Dobra, no to mamy. Cyk. sześć obrony. Yy, a ten ma... Miał, a dobra, cyk. I spodnie. Jak mam cały zestaw i wezmę sobie, zrobię jeszcze pistolet, to on będzie, nie będzie zużywał w ogóle żadnej many. Właśnie. Tak jest. I dajmy mu pistolecik. Zamiast yy, bumerangu na przykład. Dobra.
No i super. I jesteśmy. Młot, młotopór, młotopór z birki, a to jest młot, a ten ma kilofa, a tamten jest młot. Dobra. Dobra. Wiecie co, kochani, ten, jeszcze, ten młot ma sześćdziesiąt procent mocy młota, sto procent mocy topora. Mm, dobra. Słuchajcie, kochani, dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Wspaniały progres. Tadzik pięknie się świeci. Zobaczcie, jaką poświatę zostawia. Jesteśmy, mamy teraz już me-, meteorytowy kostium. W takim razie żegnajcie i do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.